Cześć, tu Viride Dracones.
I zapraszamy Was do oglądania.
Mamy ochłodzenie na kanale, bo zaczynamy gadać o zimie.
Ja.
A bardziej o książkach na zimę, naszych polecajkach.
Tak. Nawet kolor się zgadza, jaki tu jest.
Tak, niebieskie. No, te czerwone to wiecie, to ogrzewanie.
Niebieski, wiecie. Ale to...
<laughs> I ogólnie obydwie, jak się tylko spotkałyśmy, jak się tylko zobaczyłyśmy, to było jak, masz książki świąteczne?
Nie.
Nie.
Jedyne, co miałam w głowie, to opowieść wigilijna.
Me too, więc ogólnie nie spodziewajcie się książek świątecznych.
Jakiś wow.
Nie, po prostu świątecznych książek nie zobaczycie.
Tak.
Czystych romansów też tutaj nie zobaczycie chyba. Czy ty coś masz?
Nie.
No właśnie, więc jakby...
No, chociaż dwory.
No nie, to jest romantazy, to jest romantazy.
Nie, okej. Okay.
Więc ogólnie chyba bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać.
Zaczynamy, no.
Ale tak, zima. Ale wiecie czemu? W Gdańsku był pierwszy śnieg.
Tak, jest zimno, ja już zamarzam, nie podoba mi się to. Ja już przełączyłam swój tryb z herbatki, znaczy z kawki na herbatkę zimową, wiecie, taką z, wiecie. Wiecie.
I know, I know. To kto chce zacząć? Ty chcesz zacząć? Ja mam.
Ja mogę zacząć. Oczywiście, że Zbrodnia i kara. Po pierwsze, to się dzieje w zimę. Po drugie, jest to kryminał psychologiczny i tak.
Tak. I klasyk literatury.
A zima to jest idealny moment na właśnie takie książki, mam wrażenie.
Na kryminały?
Trochę. Na takie bardziej smutne grozy, takie psychologiczne, takie no...
Część... Tak, tak, to się zgadzam. Chociaż ja nie mam takich książek.
A still.
Ja. <laughs>
No. No.
No.
To jaką ty masz?
No to ja mam romans, ale taki też w sumie trochę bardziej w romantazy, czyli Na skrzydłach Gwiezdnego Pyłu. I to jest piąteczka moja. Ja kocham tę książkę. Jeżeli nie wiecie, co to jest za książka, a mimo że o niej wiele mówiłam, ale możecie być nowi, to jest...
Mogą być?
Mogą być nowi.
Oh!
Może ktoś nowy jest.
Wow. <laughs>
<laughs> To jest książka o Clarion i Maloim z Dzwoneczka. Kojarzycie część Dzwoneczek, Magiczne Skrzydła, Skrzące Skrzydła, coś takiego?
Ta część, gdzie jest zima?
Gdzie jest zima i gdzie jest bliźniaczka Dzwoneczka. Tam mamy mini backstory Clarion i Maloiego i tu mamy jakby the moment. To jest ta historia.
The moment.
To jest ta historia. No, czy dałam zimę, bo jest zima w tej książce? Probably, <laughs> ale dalej polecam tą książkę każdemu. Read that.
Tak samo read Vicious.
Ja może się zabiorę w tym roku, <laughs> albo nie.
Jak Od razu trzeba było pisać książki na zimę, to to było pierwsze, co w ogóle przyszło mi na myśl.
Ja bym to napisała, gdybym czytała tą książkę, w sensie prawdopodobnie.
No, no,
O tak, też miałam to na myśli, ale w sensie też pomyślałam o tej książce, ale nie czytałam tej książki.
tak.
<laughs>
If you know, you know.
I jestem zima również.
Jest tam lodowato.
<laughs>
If you know, you know.
To brzmiło, jakby ktoś komuś oblodził.
<laughs> Almost.
Sorry.
If you know, you know.
<laughs> Okej. Dobrze. To moja kolejna książka, czyli Nasze nieśmiertelne życia Laury Steven. U mnie to też była piąteczka. Książka, w której główni bohaterowie się odradzają z każdym życiem, ale umierają przed 18 urodzinami.
Okej.
Jeżeli się nie mylę, 18. I mamy tutaj wątek Syberii, więc też mi się od razu pojawiła mi się ta scena w głowie i ogólnie historie, które są właśnie takie łapiące za serce i bardzo smutne, są idealnymi dla mnie książkami na zimę, mimo że zawsze popadam w zimową deprechę.
Więc jakby zima. Mhm. Tak, to teraz...
Więc to jest jakby... Sama sobie to robię, okej? <laughs> Sama sobie to robię.
Tak, ale słuchaj, mam dla ciebie luźną książkę, która
Na turniej.
ma tu... Nie ma. Nie pamiętam.
Ma turniej.
Nie pamiętam.
Girl, główny wątek tej książki to jest to, <laughs> że jest turniej o małżeństwo.
Faktycznie. Ale jest tam zima. I jest to luźna książka taka, którą po prostu przeczytacie, zapomnicie, ale przeczytaliście.
I nazywa się Sharon.
Czyli Szron, tak.
<laughs>
I może was wyciągnąć z depresji, bo
Była taka
taka zabawna.
zabawna, okej.
Zabawna była.
No to u mnie kolejna książka, czyli Mali Złodzieje, Margaret Owen. To jest dylogia, ale już, w sensie, to jest trylogia, ale mamy wydane w Polsce tylko dwie części, ale już Mondrive zapowiedział, że 2026 maybe, maybe i tutaj mamy no, małych złodziei.
Mhm. Maybe.
I w ogóle ta książka, w sumie to jednego małego złodzieja. Ta książka jest super, ja ją uwielbiam i ona jest spokojna, ale jednocześnie przez te swoje takie, ona daje trochę niemieckim, w sensie ma takie trochę słownictwo, które przypomina germańskie i przez to daje mi też vibe zimy.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czemu Niemcy, nie, nie możesz tak. Niemcy kojarzą mi się z zimą. I don't know why, okay? Just
Just Niemcy z małej.
Niemcy. Może Może przez to, że jest ten jarmark bożonarodzeniowy w Berlinie taki mocno popularny i oni ogólnie mają te jarmarki.
A możliwe, możliwe, no. A wiesz, co jeszcze jest popularne? I gdzie jest zima?
A wiesz co?
Dwory.
Ja.
Drugi tom. Dwory.
Ja. Ogólnie samych dworów niezbyt polecamy, w sensie to nie są nasze klimaty.
W sensie pierwszy tom był okropny, ale drugi trochę nadrobił. Trzeciego jeszcze nie czytałam, ale...
Wiesz, 3,5, czyli ten jakby dodatek, tam też jest zima, są święta nawet, więc o, mamy świąteczną książkę.
O! Dwory.
<laughs> No, szczerze, dobrze mi się nawet czytało ten dodatek, on był taki w miarę.
W końcu. I to nie jest opowieść wigilijna.
I ja mam taki problem, że żadna z tych książek mnie nie porwała, Sary J. Maas, ale mogę powiedzieć o książce, a w sumie o serii, która mnie porwała, a jest tutaj akurat na następnej pozycji, czyli Szklany Tron.
Mhm. Porwała.
Może Szklany Tron zależy od tomu. Niektóre mi się kojarzą z latem, niektóre z wiosną, niektóre z zimą. Nie mam żadnego, które kojarzy mi się z jesienią.
Mhm. Wow.
Ale ja czytałam Szklany Tron w zeszłym roku w zimę. Ja to zaczęłam czytać... Nie, nie w zeszłym roku.
Nie w zeszłym roku.
2 lata temu w zimę.
Dwa. Jest. Boże, Patrycja, twoja pamięć.
A w zeszłym roku w zimę czytałam Dwory.
Tak.
That's why, okay? That's why. Ale się przeszłam już, Księżycowe Miasto nie było czytane zimą, już było w wakacje.
Tak. Niemożliwe.
I Szklany Tron ja uwielbiam, to jest książka, która bardzo mocno mnie złapała. Bardzo mocno z zaskoczenia, ale ja już od pierwszego tomu wiedziałam, że to będzie piąteczka.
Tak.
Cała seria jest po prostu piąteczką.
Ale powiem ci, że czasem tak jest, że czytasz książkę i już od samego początku wiesz, że to będzie piąteczka.
Mhm.
Od samego początku.
Mhm.
I nagle wlatuje słowo klucz.
A, klucz, tak, już złapałam, o co chodzi.
Jest. <laughs> I książka nie jest piąteczką, ale to jest bardzo rzadko. Chociaż teraz to nie wiem.
U ciebie? To nie jest rzadko. U mnie też piąteczki nie są rzadkie. Już rzadziej są, ale słowo klucz padło, czyli Miasto Gwiezdnego Pyłu, który była książką, tajemniczą książką.
No, tak. Ale
No tam słowo klucz wiele <laughs> razy się pokazywało, może dlatego. Ale to było 4,75, bo ja sprawdziłam.
tak, ale
Więc to nie była nisko oceniona książka.
no nie, była to fajna książka, ale za dużo kluczy.
Trochę za gruba. I za gruba.
Za dużo, no trochę. Za dużo kluczy, za dużo jakichś drzwi. W pewnym momencie się pogubiłam, co się dzieje i kto jest kim. Ale fajnie się to czytało, naprawdę. I tam była zima. Tam była zima.
Tak, bo to było, nawet chyba w prologu była zima.
Była. Tak.
No, prolog tylko przeczytałam, więc jakby wiecie. <laughs> Ale mam zamiar i to jest w słoiku, więc to taki mini spoiler. Spodziewajcie się filmu w środę.
O, Wow.
Ale moja kolejna książka to już nie jest książeczka, która jest piątką, czyli Kiedy wykluł się księżyc, Sarah Parker. To są 4 gwiazdki. Czemu ta mi książka kojarzy się z zimą? Nie mam pojęcia. Kojarzę, że chyba była jedna scena, gdzie był śnieg, ale mogę się mylić, bo ja to czytałam bardzo dawno temu. Okay? W sensie w sumie nie aż tak bardzo temu.
Rok temu.
Około rok temu, ale ta książka... Nie!
Nawet nie. W tym roku.
W tym roku. No sorry, mówię, że nie. W tym powiedziałam w tym roku, a ty mnie, że w zeszłym roku.
Yeah, I'm sorry.
Ty mnie tutaj na minę wpuściłaś. <laughs> Ale ta książka ma coś takiego, że jak może przez okładkę, bo okładka jest w takich chłodnych kolorach i może przez to mi się kojarzy z zimą. Tak.
Tak.
That's all I wanted to say.
Wiecie, co jeszcze mi się kojarzy z zimą? Depresja, dystopia i rok 1984.
Masz dwa klasyki. W sumie to takie klasyki lekturowe.
Yes. That's good. I'm proud. Tak. Ale dobre, dobre klasyki.
Dobre, dobre.
Naprawdę ja wam to polecam. Znaczy, was to zniszczy i będziecie płakać.
Ja muszę jeszcze przeczytać.
Maybe. Ja płakałam. Za każdym razem. Ale no, jest to dobra książka. Przeczytaj to, proszę. <laughs> Tak samo Vicious.
Ja, wiesz co? Ja rok 1984 przeczytam w kwietniu, bo akcja dzieje się w kwietniu. Ale dobra, idziemy do kolejnej książki, czyli do mojego najnowszego zachwytu. Książka kojarząca się w sumie mi najbardziej z listopadem, ale jak to nagrywamy, jest listopad, jak jest ten film wrzucony, jest listopad, ale również z zimą mi się kojarzy. Sama akcja, sam początek dzieje się w zimę, bo dzieje się na zakutym morzu lodem. I to jest Frankenstein Mary Shelley. No moja piąteczka, ja naprawdę ubóstwiam tę książkę, ja już ją chwalę i Patrycja już mam nie dość. Ale
Ja. Znaczy nie, nie, nie.
<laughs>
Ale wy będziecie mnie mieć dość i ty mnie też, bo moją ostatnią książką jest Again.
once again, Narnia.
Once again. One and only. Narnia. Nie moja wina, że tam jest zima, dobra? Ale
Ale ogólnie ta książka kojarzy, szczególnie pierwszy tom.
pierwszy tom. Mówię o Lew, Czarownica i Stary Szefa.
Pierwszy tom, no domyślam się, no to jest zima sama w sobie, mamy tam królową lodu, więc jakby czegoś się spodziewać, chociaż tam też był wątek lata.
<laughs> Ja. Był.
Później już. I ostatnia książka, która nie mam pojęcia czemu, totalnie nie mogę zlepić, czemu mi się łączy z zimą, czyli Lightlark, Alex Aster. To była książka, która w sumie mnie nie zachwyciła.
No właśnie nie. Właśnie była jakaś taka, że i narzekałaś na nią, i nie narzekałaś.
Była okej, nie, ale tak,
I to było takie pół na pół w sumie.
ona była okej, bo u mnie to były 3,75, Nie mam pojęcia czemu, ale jakoś mi się kojarzy z zimą, mimo że w sumie główna bohaterka jest z takiego dystryktu czy tam kraju, gdzie jest moc roślin.
Aha. No.
Ale nie mam pojęcia czemu. Ale po prostu mi się kojarzy z zimą, that's all I want to say.
O. Do TikToka.
Do TikToka.
No, że rare aesthetic.
Aha, ale czemu sobie przypomniałeś o tym, kiedy zaczęłam, <laughs> kiedy pisałam?
I'm sorry.
So. W sumie to tyle, jeżeli chodzi o nasze polecajki. I teraz przejdźmy do naszego TBR-u, który mój też w sumie nie istnieje.
<laughs> Mój nie istnieje.
Więc wy musicie nam polecić dobre zimowe książki.
Tak.
Raczej nie świąteczne, bo to nie są nasze klimaty.
Plus jakoś nie czuję świąt. Jakoś tak w tym roku. I w tamtym nie czułam, i w tym jakoś tak.
Ja ogólnie nie czuję klimatu świąt, chociaż może w tym roku to się zmieni przez to, że pracuję w przedszkolu. Więc może już śpiewamy kolendy?
Tak. Jest, ale słuchaj, jest już listopad, więc można.
Nie, wiesz co, to chodzi o to, że oni muszą się nauczyć, a mamy przedstawienie, więc jakby...
Wiem, ale jakby tak.
Ale tak, mogę wam powiedzieć ogólnie o moich zamiarach na zimę, czyli klasyki literatury. Ja się wkręciłam trochę w klimat, bo Frankenstein, Dracula i czuję, że zmierzamy gdzieś do...
Mhm. Wow. Mhm. Że gdzieś, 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 gdzieś tam coś tam ten.
Tak, więc również możecie mi polecać klasyki, które może wam się kojarzą tak stricte z zimą. No i co?
No co?
To tyle.
Tak.
I widzimy się w środę, ale tylko ze mną. <laughs>
A z nami widzimy się w niedzielę. O której?
Tak, o 16:00.
Jak zwykle.
Pa!
Bye!